Zawodnik Silesian Cage Club, Łukasz Działowy. Wielkie brawa! 93,5 kg. Łukasz, zostań chwilę, jeszcze pozwól zrobić sobie kilka zdjęć. Mam do Ciebie pytanie. Otóż wiem doskonale, że zamieniłeś Silesian Cage Club ostatnio na London Shoot Fighters, klub z tradycjami. Powiedz mi proszę, czy jakieś specjalne różnice pomiędzy przygotowaniem, jak się czujesz po tym przygotowaniu?
Znaczy byłem tam rok i spędziłem dużo czasu przy grapplingu i zapasach. Przykuwają tam dużą uwagę na zapasy, grappling, walka przy klatce.
Czyli są to elementy, które u nas trenowałeś nieco rzadziej, można powiedzieć.
Tak, więcej tutaj trenowałem stójki, także mam nadzieję, że...
Wyglądasz na faceta w świetnej formie, a zatem wielkie brawa jeszcze raz. Drodzy Państwo, Łukasz Działowy, Silesian Cage Club.